Przydopiliśmy coś ładnego właśnie na kanaliku. Ciężko powiedzieć co. Chyba będzie sumek. Stawiam na suma. Albo będzie boleń duży też może być. Ale jedzie. Co? Nie, to jest sum. To będzie sum. Mamy 4. Dla mnie to jest sum.
Tomek, to jest kabra. Patrz, gdzie te bąblarz idą.
Chyba sumik jest. Nic innego by tak nie przygięło.
Albo szczupły duże.
Albo szczupal, ale jak szczupal, to już by fluokarbon odciął.
Ło.
Co?
Patrz, jak woda idzie do góry.
No.
Uważaj, tam są te korzenie. Tu właśnie przy tym, on staje przy słupku i korzeniu. To jest taki potężny słupek. Tomek, przejdź na lewo i staraj się go odciągać od tego.
To jest parę metrów od brzegu i na jednej wysokości.
To jest szczupak.
Oby nie był szczupak, bo jest fluokarbon, nie ma stalki, to będzie tragedia.
Nie, będzie sum. Będzie sum, taki metrówa. Metrówka sumo chyba. Stoi na jednej wysokości. Widziałeś dupę?
Wiry jak na Odrze.
Patrz, sum, patrz.
Jest.
Metrówa. No, patrz.
Dobra, muszę ci go podebrać, nie?
Nie, nie, chyba że za ryja wyjmę, wiesz?
No zaraz ja mam... Masz tego?
Jest, jest. Mam gripera, wiesz?
Mogę otworzyć ten?
Tak, tak. Ale moc. To jest moc. Nie da się porównać z żadną inną rybą. Z żadną inną rybą. No. Do walnięcia. 90. Metrówka. Tańczy pięknie.
Rita, atak.
<laughs> Rita się wkradła w kadr. No jak hol pokazuje, taka metrówka może zrobić masakrę. Tak, czyli
Dobra, wypuścił bąble. Będzie nasz.
jest taki 90.
Lepiej, panie kierowniku.
Metrówa.
Metrów. Dawaj go.
Nie, to jeszcze nie jest gotów. A taki podobny do tamtego, nie?
No.
Nie wiem. Jeszcze się zbierze na jeden.
Mięso obserwuje, co się dzieje. Mięso zaczyna już spinningować.
Też go pokażę, jak się wyłoni w filmie. O.
Ale trafiony ledwo co. Nie, za mięso trafiony. O ty kurwo. Dawaj go tam troszkę bardziej. Filmik od razu przyważkę zrobimy. Ktoś w tym roku łowi to sumy na tym zbiorniku. Moi drodzy, ta masa to 13 kg. 13 kg, jakby jedna rocznikowo rozmiarówka wchodziła. Piękne dupnięcie. Rewelka. Proszę o fotę. Mięso centralnie pięknie wpięty. Ale powiem ci, nie chcę go męczyć.
Czekaj, mam te
Czego za...
kombinery.
Aż na wierzchu. Branie klasyczne, sumowe, odjazd bezpośredni.
Czekaj, jeszcze wyłączę film teraz.
Wypuszczamy suma. Służył nad polem. Szkoda mi tych ryb. Rewelka.